Doprawdy nie mógłbym nie odnotować tego wydarzenia. Ono jednak nawet nie to, że niecodziennie się zdarza. W ogóle się chyba dotąd nie zdarzyło, żeby na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych ktoś powoływał się na świadectwo Polaka. Pokazywał wysłany przez niego wpis z mediów społecznościowych. Dodatkowo jeszcze informował, że to jest szalenie ważna osoba. No, jak się już na kogoś powołujemy, to chcemy dodać mu znaczenia i twierdząc, że jego żona jest dopuszczona do najściślejszych kręgów władzy w Białym Domu w Stanach Zjednoczonych, więc jak taki człowiek pisze, że to Amerykanie wywalili w powietrze gazociąg Nord Stream 2, no to wie, co pisze. Mówię oczywiście o Radosławie Sikorskim, niestety byłym kiedyś ministrze Obrony Narodowej, ministrze spraw zagranicznych, a potem jeszcze marszałku Sejmu. A więc dla cudzoziemca, dla kogoś, kto go nie zna, postaci znaczącej. Taka oto znacząca postać komentuje uszkodzenia gazociągu tweetem, który oczywiście jednoznacznie stanowi jednoznaczne stwierdzenie, że to Amerykanie wywalili w powietrze. Ten tweet oczywiście po 12 minutach jest retweetowany przez oficjeli rosyjskich, zyskuje ogromne nagłośnienie w rosyjskiej propagandzie we wszystkich językach. No i koniec końców ląduje na Radzie Bezpieczeństwa ONZ. I wszyscy się zastanawiają dlaczego. Jak to możliwe? Co facetowi odbiło, żeby napisać coś takiego? Potem się głupio przez cały dzień upierać, że nie napisał tego, co napisał, tylko mądrze napisał, a głupia, jak to on nazywa, psychoprawica nie zrozumiała głębi jego myśli i odczytała to, co wszyscy odczytali. Potem się okazało, że jednak Departament Stanu Stanów Zjednoczonych też odczytał to tak, czyli też okazał się psychoprawicą i wtedy już Radosław Sikorski przymknął się i został gdzieś tam schowany, ale tego nie schowasz. Sława, sława, po prostu wreszcie wielka światowa sława. Rada Bezpieczeństwa ONZ-u, rosyjski ambasador pokazuje, chwali, mówi, że oto jest dowód, że człowiek świetnie zorientowany, którego żona dopuszczona jest do najbliższych kręgów władzy w Białego Domu, potwierdza, że był to amerykański sabotaż. A tam jeszcze Roman Giertych gdzieś tam w pobliżu, który też zawsze chętnie kolportuje wszystkie mądrości przychodzące ze wschodu, tak jak wcześniej kolportował mądrości o tym, że Polska szykuje się do rozbioru Ukrainy, zamierza oderwać od niej Lwów. Tak teraz podchwycił to, że proszę bardzo, wiarygodne źródło, jaki jest ambasador rosyjski, potwierdza, że Anne Applebaum jest dopuszczona do najściślejszej władzy w Stanach Zjednoczonych, w związku z czym to jej właściwie powinniśmy oddać całą polską politykę zagraniczną, bo jest najważniejszym Polakiem na świecie. Chyba nie. Jej jednak nie pokazywano na Radzie Bezpieczeństwa ONZ, jednak jej mąż jest chyba najważniejszym człowiekiem na świecie. Nie będę wdawał w psychoanalizę, chociaż jeżeli Państwo chcą znać moją odpowiedź na pytanie, co mu odbiło, to zaryzykowałbym stwierdzenie, że Radosław Sikorski, którego uważam, obserwując go od lat, za człowieka o ogromnym deficycie dojrzałości. Taki typ mądrze to jest takie stworzonko aksolotl, kto ciekaw, niech wpisze do wyszukiwarki. Jest taki typ ludzi, którzy po prostu nie dorastają, nawet jeżeli dorastają, w sensie metaforycznym oni robią się wysocy, ale spodnie im nadal pozostają króciutkie. I w tych króciutkich porciętach ganiają przez całe życie, nawet jeżeli z jakimś kaprysem losu i niezwykłym zbiegiem okoliczności robią wielkie kariery i zasiadają na stanowiskach, na których się zasiadać powinno. Więc sądzę, że tak jak baby w maglu przysłowiowym czasami chcą coś powiedzieć i mówię pani, pani kochana, bo ja wiem, ja pierwsza to mówię, to tak strasznie się chciał pochwalić Sikorski, że on wie, nie żeby wiedział, ale bo te baby w maglu też nie wiedzą, ale tak sobie wymyślił, że to Amerykanie na pewno zrobili. Właściwie to tak nie będę przesądzał, kto to zrobił i dlaczego, bo gdyby właściwie zastosować literalnie taką starą łacińską zasadę, że zrobił ten, kto najwięcej korzyści z tej sytuacji wyciąga, no to myśmy to musieli wysadzić w powietrze. No bo jak nie będzie Nord Streamów na Bałtyku, a nie będzie 20 miliardów euro, które Niemcy wydali na ten projekt, 5 razy więcej niż gdyby puścili te rurociągi przez zaprzyjaźnione sojusznicze kraje z Unii Europejskiej. 20 miliardów, które na to wydali z własnej kieszeni, bo Rosjanie nie dołożyli ani centa. Wszystko, co było wkładem rosyjskim, było pożyczone od Niemców w niemieckim banku i miało być spłacone. To części pewnie już zostało spłacone gazem. Więc te 20 miliardów się poszło czochrać i teraz, nawet gdyby się spełnił złoty sen Olafa Scholza i wszystkich innych Niemców i gdyby jakimś cudem udało się spacyfikować Ukrainę, skłonić ją do podpisania układu pokojowego, a w Moskwie zasiadłby na tronie nowy Gorbaczow, którego można było ogłosić przed całym światem jako, no właśnie, odnowiciela, który gwarantuje, że teraz wszystko będzie inaczej, żeby tylko nie przeszkadzać mu, bo ma twardogłową opozycję, więc nie można go upokarzać, trzeba mu ustępować. Gdyby się nawet to stało i znowu niemiecka gospodarka miałaby dostać tlen w postaci tych tanich paliw, surowców rosyjskich, to już wtedy może go dostawać tylko przez Jamał. No ale Wszyscy na szczęście do tego stopnia przyzwyczaili się uważać Polskę za państwo z dykty, z samymi Polakami na czele, że na szczęście jesteśmy poza podejrzeniami. Podejrzewani są Rosjanie, podejrzewani w Rosji są Amerykanie, no i tutaj Radosław Sikorski wyszedł ze wspaniałym prezentem. Doceniam postawę żony, która połechtana mile przez ambasadora rosyjskiego przy Radzie Bezpieczeństwa ONZ rzuciła się bronić męża w taki typowy dla siebie sposób poprzez przypominanie, że w Polsce są jakoby jakieś skrajnie prawicowe organizacje, które dostają pieniądze od Putina. Pani Applebaum to jest osobny temat. Obiecuję Państwu kiedyś filmik z mojej półki na temat tych mądrości, które ona głosi. To jest generalnie ciekawy przykład niezasłużonego wielkiego wpływu, na szczęście ograniczonego do tej bańki lewicowo-liberalnej, bo ona napisała rzeczywiście świetną książkę o Gułagu. Świetną głównie dzięki temu, że zdołała dotrzeć, no jakoś to sobie załatwiła, że wpuszczono ją do stosownych archiwów rosyjskich i dopuszczono do ludzi, którzy mieli dużo do powiedzenia na ten temat. Więc dostała nagrodę Pulitzera zasłużenie, ale teraz z tą nagrodą Pulitzera, uwiarygadniana tym autorytetem nagrody, wypisuje rzeczy niesamowicie głupie. Z całą odpowiedzialnością to mówię. Jeżeli ktoś z Państwa jest ciekaw, to kiedyś był taki artykuł z lewicowego miesięcznika Atlantic Monthly, gdzie ona pisuje, przetłumaczony na polski, wydany w Gazecie Wyborczej, zareklamowany przez Radosława Sikorskiego jako tekst, który zachwycił Baracka Obamę, bo podobno w prywatnym liście tak autorce napisał. Ja napisałem o tym tekście, taki tekst tu jest w internecie, proszę wrzucić w wyszukiwarkę, jeśli ktoś jest ciekaw szczegółów. Ten tekst się nazywa Bzdury, które zachwyciły Obamę. I nic nie mam do dodania, ale ja nie chcę w tej chwili mówić o konkretnych dziełach pani Applebaum, o tym być może porozmawiamy kiedyś w cyklu z mojej półki. Natomiast jest fenomenem, że kiedy ktoś przychodzi w takiej glorii, Amerykanka, a zainteresowana Polską i życzliwa, no oczywiście tej swojej Polsce, nie całej, nie tej naszej, i ma nagrodę Pulitzera, to wszystko, co powie, to musi być bardzo mądre. Tymczasem ona wypisuje no, rzeczy naprawdę tak głębokie jak talerz. <laughs> Powiedzmy, że nawet taki do zupy, ale mimo wszystko to są płaskie banały jakieś ze wstępniaków powtarzane, takie publicystyka a la Michnik, czyli bez żadnych argumentów, bez niczego, ale z wielką pewnością siebie wygłaszane z pozycji autorytetu i wiem, że to działa jakoś, ludzie to kupują. Chociaż tak naprawdę, no co ma Pulitzer za książkę o Gułagu do zdolności analizowania bieżącej sytuacji politycznej? To jest sytuacja jak z panią Jandą. No, pani Janda jest wielką, była kiedyś wielką aktorką, natomiast jak się wypowiada o polityce, to jest po prostu jak te kilo gwoździ przysłowiowe.
Ale doceńmy, że Anna Applebaum przynajmniej zawsze broni męża. Prawda? W tym artykule w Atlantic Monthly, z którym polemizowałem, na przykład, i to było szczególnie wredne z jej strony, usiłowała wrzucić Amerykanom, i pewnie skutecznie to zrobiła niestety dzięki temu Pulitzerowi, taką narrację na temat Smoleńska, że to wszystko wina Lecha Kaczyńskiego i że to wszystko jakieś wielkie kłamstwo, dzięki któremu jakoby wygrał wybory PiS, bo właśnie tym kłamstwem o zamachu smoleńskim porwał Polaków i wszyscy Polacy dlatego zagłosowali na populistów. Proszę zobaczyć, jakie to jest głupie. Już pomijając całą teorię i nie zadając nieśmiertelnego pytania, komu to służy, to twierdzenie, że w 2015 roku PiS wygrał wybory dlatego, że Polacy wierzyli w zamach smoleński, jest po prostu kontrfaktyczne. Przeciwnie, najlepszy dowód, że w 2015 roku, kto jeszcze pamięta, Antoniego Macierewicza schowano totalnie. Zresztą wszystkich, tak powiem, starych pisowców schowano, eksponowano nowe twarze, Andrzej Duda, Beata Szydło, specjalnie na te wybory to oni zostali wystawieni. A Macierewicza, który się najbardziej kojarzył z teorią zamachu, schowano tak głęboko, że pamiętam, chcąc go jednak za wszelką cenę pokazać w kampanii i przykleić go do PiSu, co samo w sobie jest dowodem, że teoria zamachu raczej PiSowi szkodziła niż pomagała w tamtym okresie, to TVN musiał wysłać jaczejkę gdzieś tam do jakiegoś polskiego kościoła w Chicago, w parafii, w podziemiu, gdzie się z grupką kilkudziesięciu sympatyków wtedy w samym szczycie kampanii wyborczej spotykał Antoni Macierewicz, bo tak daleko go wysłano, żeby go tylko tutaj nie mógł TVN sfilmować i głosić o zamachu, że PiS głosi o zamachu. Czyli oczywiste bzdury pisała pani Applebaum, powtarza je regularnie. No ale rozumiem, że chce obronić męża. Co jest u dziennikarki nie do zaakceptowania, ale no, u żony w gruncie rzeczy należy pochwalić. Powtarzam, bo już to gdzieś powiedziałem, że wiele osób powinno zasiąść na ławie oskarżonych w takim uczciwym śledztwie smoleńskim, którym niestety nikomu nie zależy, ani jednym, ani drugim, dlatego nikt nawet takiego śledztwa nie próbował zrobić, ale gdybyśmy mieli uczciwie wyjaśniać sprawę Smoleńska, to na tej ławie oskarżonych naprawdę powinno być wiele osób z różnych partii, ale akurat Radosław Sikorski powinien siedzieć na niej dwukrotnie. Jako szef MON-u w rządzie PiSu, czyli człowiek, który odpowiadał za stan 36. Specjalnego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego, gdzie latami, latami, co prawda odpowiadał tylko do 2006 roku bodajże, ale tam należałoby zbadać, jaki jest jego udział w tych wszystkich patologiach, bez których by na pewno do tragedii w Smoleńsku dojść nie mogło.
No a drugi raz na tej ławie oskarżonych musi zasiąść oczywiście jako minister spraw zagranicznych w rządzie Tuska, odpowiedzialny za to, że Tusk tam pojechał na pałę, niezbryfowany, nie wiedział nawet o umowie, jaką mamy dwustronnej z Rosją podpisanej dotyczącej katastrof, że zgodził się na jakiś załącznik do konwencji, oddał wszystko, co tylko mógł oddać Rosjanom, co zresztą do dzisiaj Sikorski to obroni w taki swój sposób, rżnąc głupa, to znaczy twierdząc, jak to oddaliśmy śledztwo Rosjanom, przecież prokuratura śledztwo prowadzi. Nie. Mówimy o śledztwie, które prowadziła pani Anodina, mówimy o badaniu wypadku lotniczego, a nie takie tam głupie czepianie się słówek. A ciekawa historia, bo ja wiem, ja powiedziałem, raczej podejrzewam tę wieczną niedojrzałość Radosława Sikorskiego, bo ja jestem wyznawcą zasady brzytwy Ockhama, ale pewnie wielu ludzi będzie się zastanawiać, no dobrze, jak to jest, że właściwie ten Sikorski tak cały świat, podobnie jak jego żona, przekonali, że oni są strasznie antykomuniści, a już zwłaszcza Putina najwięksi wrogowie, jakich sobie można wyobrazić. Natomiast gdy przychodzi do konkretów, to kiedy pani Anne Applebaum coś pisze, tworzy narrację w istotnej dla Polski sprawie, to przypadkiem jest to narracja idealnie dla Putina. A kiedy Radosław Sikorski podejmował jakieś decyzje jako minister, jako człowiek mający jakieś decyzje do podjęcia, to też jakoś przypadkiem one zawsze były proputinowskie. Może dlatego, że po prostu to też rozważyłbym taki wątek, że politycznie tamta cała strona, cała tamta formacja jest uzależniona psychicznie. Już pomijam wszelkie inne uzależnienia, ale po prostu jest uzależniona psychicznie od Europy, czytaj od Niemców. Tak jak towarzysze z PZPR-u byli uzależnieni od partii, kompartii sowieckiej i nie wyobrażali sobie, że można by mieć inne zdanie i nie wyobrażali sobie innej drogi niż w ramach międzynarodowego obozu komunistycznego, w ramach obozu sowieckiego. Tak samo ekipa, której symbolami są Tusk, Sikorski i inni, nie wyobraża sobie, że Polska mogłaby być niepodległa, prowadzić suwerenną własną politykę, kierować się swoimi własnymi interesami i dążyć do tego, żeby być państwem silnym, wielkim, mającym coś do powiedzenia na równi grając z innymi graczami politycznymi w tej grze międzynarodowej uczestniczącym. Nie, im się to po prostu nie mieści w głowie. Oni uważają, że Polska to jest takie dziadostwo, takie księstwo warszawskie, które musi być do kogoś przyklejone. Tutaj się już rodzi cała demagogia, że musi być przyklejone do Europy, bo jak nie, to Putin. Chociaż oczywiste jest, że w momencie, kiedy obowiązuje neobismarkowski, niewypowiedziany, może niepodpisany, ale funkcjonujący sojusz między Niemcami a Rosją, to nie ma alternatywy Niemcy czy Rosja, bo Niemcy to też Rosja. W którąkolwiek stronę by nas kiwnęło, to jesteśmy generalnie, mamy tę oś Berlin-Moskwa i jesteśmy jej podporządkowani. No jest oczywiście z tego Bardzo wygodne dla mentalu targowickiego tłumaczenie swojej zdrady, działań, które są tak naprawdę sprzeczne w oczywisty sposób z polskim interesem narodowym i haniebny, i tak to na pewno przyszłość oceni, ale podobnie jak targowiczanie z wieku XVIII nie mieli świadomości, że oni zdradzają ojczyznę. Przeciwnie, oni uważali, że są wielkimi patriotami, którzy bronią złotej wolności i bronią praworządności zagrożonej przez Konstytucję 3 maja i odwoływali się o przywrócenie praworządności do carycy jako gwarantki tak zwanych praw kardynalnych, które w Polsce obowiązywały i których Targowica broniła. No i dokładnie tak samo stworzyli sobie taki dyskurs, w którym zdrada jest działaniem na rzecz Polski, właściwie jedynym działaniem na rzecz Polski, ponieważ jedyne działanie na rzecz Polski, jakie jest do przyjęcia, to jest zadbanie o to, żebyśmy byli pod wpływem Niemiec. Oni to nazywają, płynęli w głównym nurcie polityki europejskiej. A cośmy robili przez 50 lat PRL-u, niż płynęli w głównym nurcie polityki mocarstwa, które rządziło połową świata. No tak, nie wychylaliśmy się z tego głównego nurtu ani na milimetr. Można powiedzieć, że byliśmy bardzo potężni i tutaj ta sama droga do potęgi u Radosława Sikorskiego, Tuska, wszystkich tam pomniejszych, tych Lewandowskich i innych Halickich i europosłów i wszystkich ich działaczy, no to taka sama droga do wielkości. Całkowicie być posłusznym wobec Niemców. Wtedy Niemcy, kiedy PO rządziła, kazali nam, że mamy mieć dobre stosunki z Rosją, bo tego Niemcy wymagali. W związku z czym oni się starali mieć dobre stosunki z Rosją. Więc wszystko to mówię oczywiście, wiedząc, że część z Państwa gdzieś tam w tyle głowy ma hipotezę agenturalną po prostu. No bo znów nie jest to takie do końca niemożliwe. Tak? Modus operandi służb rosyjskich, jeszcze carskiej ochrany, a potem przyjęty przez Sowietów, zawsze był taki, że jak często cytuję te przykłady, jak rozpracowała w XIX wieku ochrana polską emigrację, to zawsze agentami ochrany okazywali się ci, co najgłośniej krzyczeli przeciwko Rosji. My jesteśmy najwięksi wrogowie, ani mowy nie ma ręki podać Moskalom, absolutnie zdrajca Czartoryski, który prowadzi jakąś kapitulancką politykę. To nie ci, którzy mówili, że z Rosją się trzeba jakoś tam jednak dogadać, tylko czy mądrzej prowadzić, tylko właśnie ci, co bez przerwy, powstanie za powstaniem non-stop, dopiero co jedno upadło, już słali następnych emisariuszy, to oni byli tymi agentami. Więc to, że prawdziwa agentura Putina ujawnia się właśnie przez pozowanie na to, że oni są największymi wrogami Putina, no nie jest zupełnie nieprawdopodobne. Tym bardziej, że Gdzieś rzeczywiście chyba przesadziła Anne Applebaum, że zwróciła uwagę właśnie na to, żeby obronić męża, to teraz nagle wymyśliła, że jakieś są skrajnie prawicowe organizacje po rosyjskich pieniądzach. O, niech to będzie, to jest bardzo dobry pomysł. Niech to będzie może natchnieniem dla, nie wiem, czy mnie pan Żaryn ogląda na przykład, niech to będzie Szczepan, myślę o rzeczniku, nie o profesorze, ale może podrzuci pomysł służbom, żeby się trochę zajęły tym, jak pieniądze Wiaczesława Mojżesza Kantora funkcjonują w Polsce, jak jest nie na skrajnej prawicy bynajmniej, tylko na skrajnej lewicy. Ludzi typu Rafała Pankowskiego z organizacji typu jakiś tam Otwarta Rzeczpospolita, jakieś Nigdy Więcej, otwarty dialog, którego szefową w sposób zupełnie jawny Anne Applebaum wprowadzała na salony brytyjskie wtedy, kiedy polskie służby ostrzegały, że to jest putinowska agentura. I ta wielka, wielka przeciwniczka Putina, jaką jest żona Radosława Sikorskiego, ręczyła za nią, otwierała drzwi, prawda, żeby Europa na złość Polsce ją przyjmowała i fetowała na uniwersytetach jako prześladowaną przez reżim pisowski. Ja mam wrażenie, że wszędzie tam, gdzie się pojawia jakiś wątek oskarżania Polski o nazizm, że w Polsce są jacyś neonaziści, jakaś skrajna prawica, 70 tysięcy neonazistów maszeruje w święto niepodległości, jak to ten dureń belgijski Ferwaty, prawda, mówił z trybuny w Europarlamencie, że to jest tolerowane przez władzę, że PiS, prawda, tam wszędzie gdzieś są pieniądze Wiaczesława Mojżesza Kantora. Być może tutaj też jakiś to, że po 12 minutach tweet Radosława Sikorskiego, czy pana Applebauma, jak niektórzy mówią, oceniając prawdziwe znaczenie tych dwojga sławnych małżonków, które z nich większe ma wpływy, ten tweet po 12 minutach już funkcjonował w rosyjskiej infosferze. No może oni po prostu tak wysoko oceniają wieści Radosława Sikorskiego, któremu żona z najbardziej centralnych kręgów władzy w Białym Domu przyniosła wiadomość poufną, że Amerykanie wysadzili gazociągi. Tak było, spytajcie Romana Giertycha, na pewno wam potwierdzi. Może to jednak było przypadkiem, może to nie było przypadkiem. W sumie to nie ma takiego wielkiego znaczenia. I nie chcę, oczywiście raz jeszcze gratulując Sikorskiemu tego, jak wreszcie się spełniło jego marzenie, żeby być sławnym, żeby go uważano za poważnego człowieka, który coś może, bo zdaje się, że tu ma jakieś drobne kompleksy. To, że się spełniło to marzenie, gratulując, nie chciałbym się wdawać w psychoanalizę, dlaczego to się spełniło, bo bez psychoanalizy chyba nie wyjaśnimy, albo bez hipotezy agenturalnej, którą traktuję jako skrajną i sam osobiście mało prawdopodobną. Sam osobiście w nią nie wierzę, ale teoretycznie jest też taka możliwość, że Cytowałem, Suworowa jest w akwarium. Tam jak on opisuje szkolenie sowieckich szpiegów, że też ich uczą, że są pewne zasady bezpieczeństwa, niewychylania się, uwiarygadniania się, ale czasami jest sytuacja tak potrzebna, że wtedy akwarium daje rozkaz, idziesz na całość, lekceważyć twoją karierę dyplomatyczną, niczym się nie przejmować, po prostu nawet jeżeli to agent ma zostać spalony, trudno, zadanie jest ważne, trzeba je wykonać. No, czy to ma coś wspólnego z tą sytuacją? Nie wiem. Wiem jedno, że brak gazociągu Nord Stream na Bałtyku, a on zdaniem fachowców w szybkim czasie ulegnie kompletnej degradacji, jak tam woda morska wchodzi i po prostu nie będzie tego gazociągu. Musieliby go Niemcy znowu układać kolejne 10 miliardów euro na co najmniej na przynajmniej jeden Nord Stream wywalić. Chyba byłoby to w tej sytuacji politycznej dużo trudniejsze niż kiedyś. Brak tego gazociągu zmienia polską geopolitykę, natomiast spalenie się Radosława Sikorskiego, mimo wszelkich starań jego żony, żeby odwrócić od tego uwagę i oskarżyć jakąś wyimaginowaną skrajną prawicę, rzekomo przez Putina sterowaną, też zmienia politykę, bo jednak to była, chociaż nielubiana w tym obozie, ale ważna postać dla obozu Platformy Obywatelskiej. I żeby nie wiem, jak Donald Tusk teraz kręcił, że a to tylko taki tam żart, nie nadawajmy temu znaczenia, się chciał zwrócić na siebie uwagę. Nie, żeby nie wiem jak kręcił, nie odklei tego od siebie. I już nawet nie chodzi o kwestię tego nieustannego przerzucania się, które mamy w infosferze, to wy jesteście od Putina, nie, to wy jesteście od Putina, no, że w tym momencie jednak to oskarżenie trudniej będzie odrzucać Tuskowi. Chodzi o co innego. Oni, głęboka, niezwykle intelektualnie twórczość Anne Applebaum, którą kiedyś obiecuję się tu zająć, jest tego najlepszym przykładem. Oni nie umieją sobie wyobrazić innego świata niż ten, który odchodzi w niebyt. Tego, który właśnie Putin swoją agresją na Ukrainę wykończył. Świata postępującej, liberalnej demokracji jako końca historii, liberalnej demokracji rozumianej jako ustrój, w którym oświecona elita jest wybierana, niezłomnie cieszy się poparciem ludu, ponieważ lud wie, że ona jest oświecona i prowadzi we właściwym miejscu, we właściwym kierunku i nie pyskuje i popiera, a elita w związku z tym, jak wskaże kogoś palcem i powie, to jest populista, to jest niemodny pogląd, to jest obrzydliwe, to faszyzm i tak dalej, to lud w to wierzy. Na szczęście ten świat się skończył. W kolejnych krajach lud coraz bardziej nie wierzy tej oświeconej elicie. Ta oświecona elita jest coraz bardziej sfrustrowana. Raz jeszcze przywołam dzieła sławnej pisarki i dziennikarki, ale Oni wciąż nie potrafią sobie innego świata wymyślić. Zostaje tylko bluzganie o psychoprawicy, przyklejanie, nurzanie w Putinie, insynuowanie faszyzmu, populizmu, mielenie tych wszystkich przymiotników, które coraz mniej znaczą. I wydaje mi się, że ten pokazany przez rosyjskiego ambasadora na Radzie Bezpieczeństwa tweet jest w jakimś sensie przełomowy w tym procesie, dlatego pozwalam sobie Państwu tak długo zawracać temu głowę. Ale chyba już wystarczy. Gratulacje Radosławie Sikorski. Nie mogę powtórzyć niestety za wieszczem sława, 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 bo raczej nie sława właśnie. Ale dobrze czy źle, ważne, że nazwisko znane się stało na świecie.